Tegoroczny obchód Bożego Ciała miał w Polsce przebieg szczególnie uroczysty. Po raz pierwszy od lat 6 niesiono pod baldachimem monstrancję, a tłumy wiernych czcili Najświętszy Sakrament uroczystą procesją. Po raz pierwszy rozkołysały się nad Polską dzwony kościelne, wieszcząc krajowi śpiżową prawdę wiary i wolności. Na terenie całego kraju udział w święcie brali przedstawiciele władz państwowych i wojska. W Warszawie w tłumie wiernych kroczył wicepremier Janusz, przewodniczący Centralnego Komitetu Stronnictwa Ludowego. Najpiękniej święciła Dzień Bożego Ciała wieś polska, która w okresie okupacji szczególnie dotkliwie odczuła zakaz urządzania procesji religijnych. Ożyła tradycja malowniczych procesji w Zlakowie pod Łowiczem, który jest ojczyzną zdobnictwa ludowego i najpiękniejszych strojów regionalnych. Imponująco wypadły święta Bożego Ciała w Częstochowie, gdzie prócz duchowieństwa i ludności okolicznej udział w procesji wzięły oddziały miejscowego garnizonu Wojska Polskiego.
Mieszkańcy Rzeszowa witali entuzjastycznie oddziały pierwszej Armii Polskiej, która po zakończeniu działań wojennych obejmuje służbę graniczną i garnizonową w kraju. Wszędzie na drogach triumfalnego przemarszu oddziałów młodzież szkolna, duchowieństwo i organizacje społeczne gotują bohaterskim zdobywcom Berlina wzruszające przyjęcie. Żołnierz polski, który wywalczył Polsce granice na Odrze i Nisie, staje dziś na straży tych granic, które są gwarancją sprawiedliwego pokoju w Europie. Pogrzeb generała Waszkiewicza, dowódcy 5. Dywizji Piechoty. W przededniu ostatecznego zwycięstwa straciło wojsko polskie jednego z tych dowódców, których bohaterstwo i wiedza prowadzili naszego żołnierza od szerokich stepów rosyjskich aż do murów niemieckiej stolicy. Bohaterskiego generała pochowano w Parku Ujazdowskim w Warszawie. Obóz w Oświęcimiu nie przestaje być ośrodkiem zainteresowania opinii międzynarodowej. Ostatnio bawili w Oświęcimiu goście z Wielkiej Brytanii, proboszcz katedry w Canterbury Johnson i docent Oksfordzkiego Uniwersytetu dr Day. Po zwiedzeniu Oświęcimia proboszcz Johnson oświadczył, że społeczeństwo brytyjskie nie zdaje sobie sprawy z ogromu zbrodni niemieckich. Goście angielscy przy ruinach krematorium. Zmechanizowane transportery służące do ładowania trupów na paleniska. Brud i wszy celowo kultywowane wśród więźniów obozu były wiernymi sojusznikami oprawców z SS. Przykład niemieckiego poczucia humoru. Napis „Czystość to zdrowie”. Ława tortur. Przez kilka miesięcy trwała wytężona praca nad uruchomieniem elektrowni warszawskiej.
Odbudowie kotłowni i turbin ogromnej pomocy udzielili budowniczym elektrowni inżynierowie i mechanicy radzieccy. Elektrownia ruszyła. Nowe wielkie zwycięstwo na froncie odbudowy stolicy. Pierwsze światło na ulicach Warszawy. Po elektrowni wodociągi. Tak wyglądała stacja filtrów po wyparciu Niemców z stolicy. Trzeba było rozpocząć budownictwo od podstaw, od usunięcia gruzu i wzniesienia nowego pomieszczenia dla stacji pomp. Rusza pierwsza pompa. Woda! W zamarłych arteriach miasta zaczyna pulsować nowe życie. Podziękujcie tym ludziom. To oni ugasili pragnienie Warszawy. Nazwiska ich uwieczni w brązie honorowa tablica budowniczych stolicy. W tych dniach delegacja pierwszej Armii Polskiej przywiozła do Warszawy 3 motopompy strażackie najnowszej konstrukcji. Jest to dar jednostek samochodowych Wojska Polskiego dla stolicy.
Z dworca lotniczego na Okęciu wystartował samolot wiozący prezydenta Krajowej Rady Narodowej oraz członków rządu tymczasowego do Moskwy, gdzie w dniu 17 czerwca rozpoczęła się konferencja mająca na celu dalsze rozszerzenie podstaw rządu polskiego. W konferencji biorą, jak wiadomo, udział działacze polityczni z kraju, nie wchodzący dotychczas w skład gabinetu, oraz przedstawiciele emigracji polskiej na Zachodzie. Odjeżdżających żegnali na lotnisku przedstawiciele dyplomatyczni państw sprzymierzonych oraz członkowie rządu z ministrem obrony narodowej, marszałkiem Rolą Żymierskim na czele.